Wydanie specjalne, magazyn narciarski Tadeo Ski. Cofamy się o 30-35 lat, czyli to czasy jeszcze około okrągłostołowe. To były najlepsze narty firmy Rossignol w tamtym czasie, na których ścigali się zawodnicy. Narta 2, 1 metr, 1 cm, promień skrętu około 50 metrów. Wtedy jeździliśmy na tych nartach slalomy. Wracamy dzisiaj na ten sprzęt, żeby sobie odświeżyć troszeczkę tamtą jazdę i skonfrontować obecną technikę z tamtą techniką. Myślę, że to będzie bardzo piękne doświadczenie. Iha! I to wystarczy, to wystarczy. Już jedziemy, tak?
Już jedziemy.
Czyli zapraszam wszystkich do wspólnego zjazdu na sprzęcie, który swojego czasu, czyli 30 lat temu, robił olbrzymią furorę i gwarantował sukcesy najlepszym zawodnikom na świecie. Iha!
Przyznam, że odbyłem piękną, sentymentalną podróż w czasie do lat mojej młodości, kiedy to na stokach królowały właśnie takie narty. Byłem, przyznam, pełen obaw, czy sobie poradzę na tych nartach, ale jak się okazało, dało się przejechać na tym. I mam taką przyjemną refleksję, że to, co wypracowałem sobie na tych nartach, zaowocowało również na nowoczesnym sprzęcie. I to bardzo mnie cieszy. I namawiam wszystkich kolegów, rówieśników, którzy kiedyś jeździli na tych nartach. Wróćcie, spróbujcie jeszcze raz. No i oczywiście namawiam wszystkich tych, którzy nigdy nie mieli okazji uczyć się na tych nartach jeszcze. Proszę spróbować, będziecie na pewno mieć dużo wrażeń.